Witam serdecznie, Matias1 z tej strony. Miałem się Wam pochwalić oświetleniem w bagażniku. I teraz tak, tu gdzie była standardowa lampka wpada przetwornica, ale to już wiecie. No i tutaj dałem na tyły, dałem dwie takie lampki LEDowe, bodajże z Volkswagena Golfa czwórki. Zobaczcie, jak leży roleta, to światło w ogóle Was nie oślepia. Nie razi po oczach, wszystko ładnie widać. Oczywiście biorąc kwestię przykładu z Initiale, doinstalowałem tutaj też tą lampkę. Instalacji nie było, przeciągnąłem ją, podłączyłem, także elegancko świeci. Nie wiem, czy ujmę tak to wszystko, ale no kurczę, zobaczcie, tutaj, tam jest praktycznie, no tam już jest ciemnia. A zobaczcie tutaj, jak to ładnie, elegancko wszystko świeci. I tak samo drzwi, tutaj jest całkiem ciemno. Naprawdę wszystko elegancko widać. Zobaczcie, bez tylne drzwi i przednie drzwi. Oświetlenie z lusterka. Oczywiście tutaj już też poinstalowałem oświetlenie. I tu przy otwarciu drzwi również jest podświetlenie. One troszkę słabiej świeci, ale zawsze coś widać. Także jakiś czas temu bawiłem się, teraz jest ciemno, więc mogłem Wam to zademonstrować. Ale najbardziej jestem zadowolony z tego oświetlenia, bo zimą po ciemku szukać coś w tym bagażniku to była masakra z tą jedną lampką. Pozdrawiam, Matias1.